Ej, dziadzia, nie wyluzowałeś się za bardzo?
Nie wiem.
Dziadzia jest, dziadzia był, dziadzia będzie, dziadzia tu, dziadzia tam, dziadzia wszędzie, dziadzia gra, dziadzia ma, dziadzia wszędzie, patent na patencie to
Cześć, witajcie, DetailingowyDziadzia. Tak jak obiecałem, pojawi się test Klinexu Neutral Active Foam z oprysku, czyli neutralna piana. Zobaczymy, jak sobie poradzi zimą. Szerszeń stoi, tak jak widzisz, brudny, długo niemyty, przetrwał mrozy, wszelkiego rodzaju chemię rzucaną na asfalt, więc myślę, że jest niezłą sztunią na sprawdzenie tej pianki. Porobiłem dzisiaj kilka filmów właśnie, które miały się pojawić, między innymi mycie bezdotykowe felg, fenomenalny produkt. Też coś pojawi się do pędzlowania. Słuchaj, klasyka, 50 ml na litr, czyli 1 do 20. Pyk. Bardzo fajnie, bardzo fajnie pachnie. Dobra. Myk. Słuchaj, uszczelki w dalszym ciągu nie zmieniłem. Nie to, że nie miałem kiedy, zapominam. <laughs> Także będę musiał srogo dokręcić kwazara, bo się buntuje ta uszczelka, a w ogóle to muszę jechać i dokupić taką samą uszczelkę. No, to będzie o-ring, więc najmniejszy problem, wezmę minimalnie większy, będzie zdecydowanie lepiej. Lepiej. No tak, będzie lepiej uszczelniał. No dobra. Pompujemy. Dobra. Między innymi nagrywałem też film z tym klimatem. Będzie też test szamponiku kwaśnego. No parę rzeczy się dzieje, więc ruszamy, że tak powiem, z pełną pompą. Pompuj, dziadzia, pompuj. Nie ucieka. O. Im cieplej, tym lepiej. Słuchaj, na zewnątrz mamy 8 stopni, delikatny wiaterek. A trzymaj i dopompuj. Poszło. Słuchaj, co robimy? Zygzaki. Raz. Tutaj testowałem, słuchaj, produkt do bezdotykowego mycia felg na lakierze oczywiście, zobacz. Tu jest różnica, gdzie był produkt, a gdzie go nie ma, a tu już było uderzone myjką. Zobaczymy tu. Zobaczymy na klapie. O, tutaj to jest masakra, tutaj jest najgorszy element w tym aucie właśnie. Tu jest obłęd. Nie ma jak to sobie porysować. Auto do testów. Dobra. Przód też gdzieś tu. Pewnie nie będę pamiętał, gdzie to było, ale co zrobić. Lecimy.
Pianka jest fenomenalna, szczególnie z pianownicy. Bo jak pamiętasz film, naprawdę robiła mega robotę, mega przyjemna. Cena do jakości tutaj chyba bryluje, bo pamiętam 5 litrów, słuchaj, kupiłem za 52 zł na Allegro. Nie wiem, jak teraz ceny stoją z tym produktem, ale podejrzewam, że wiele się nie zmieniło. Dobra, i lecimy z tyłu. Tarararara. Ale fajny zapach ona ma. Włącznik w dalszym ciągu zepsuty. No i swoje ten kwazar nalatał. A jeszcze posłuży. Ale ma zapach. Ła. Obłęd. Wczoraj też odbywał się test antypary w tym aucie, bo że nie parowało z tyłu. Znaczy test, filmik. Testować będzie żona. W trakcie jazdy powie mi, co jest 5, czy jej paruje, czy nie. O. A na oponach, słuchaj, leży produkt, który, kurczę, nie widać go. Opona jakby nie ma dressingu, a zabezpiecza, słuchaj. A produkt służy do plastików. <laughs> Taka sytuacja. Okej, ale wieje. Mówiłem, że lekki wiatr. Nie, jednak jest mocny wiatr. Widzisz to? Jak mi zabiera oprysk? No co zrobić? Miało być tak pięknie. W sumie to mamy zimę, no więc nie ma się co dziwić. A. Tarararara. Zobaczymy, czy zrobi to lepiej niż Elite Detailer. Bo jak na razie Pro Neutral Foam chyba, tak? Z Pro Elite'a. No i ta one, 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 one chyba, one, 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 one i one. One chyba też moim zdaniem robi robotę. W ogóle Mini, jeżeli chodzi, słuchajcie, o mycie, o wnętrze, bardzo niewdzięczne auto. Ktoś, kto sprzątał w nim wnętrze, ktoś, kto bawił się materiałami na podłodze, to jest masakra. Odkurzyć go w ogóle to jest tragedia. Mycie też nie jest pierwsza liga. Pomimo, że jest małe, jest bardzo niewdzięczne. Tigra przy nim to była poezja. Dobra, zarzucamy. Ładuję, nie żałuję. Tak, to jest najmniejszy problem w tym aucie. I tu mieścimy się w pełnym literku, jeżeli chodzi o tego łobuza. Mniejsze auto, wiadomo. Dobra. Słuchaj, włączymy sobie czas, żeby nie było. Ojej, poszło. Złapało mojego wstępnego ryja. Trochę mi chłodno.
Siedzi? Siedzi wszędzie. Jak zacznie gdzieś przysychać, będę atakował. Oczywiście lancą też Kärchera, bo to ona ma mocniejsze ciśnienie, tak jak mówiłem wcześniej, więcej wody, więc tutaj się nie ma co wygłupiać. Od razu sobie czyszczę kwazarka. Cyk. Ale pod ciśnieniem lepiej. Zdecydowanie. O, dobra, myję to i kurczę, uciekam do domu. Ale się flądra pieni. Ech. No, wydajna jest na maksa ta piana. I co robimy, żeby jak najdłużej ten oprysk nam służył? Czysta woda i za każdym razem jak kończę jakąkolwiek chemię, pompuję i przelewam czystą wodą. Odkręcam, pyk, wylewam i tutaj, żeby nam zleciało do końca. No i teraz zakręcamy. I w ten sposób będzie nam służyć lata, będziemy tylko wymieniać uszczelki. Minuta 15, ale patrząc tutaj, to będzie na pewno ponad 2 minuty. To bierzemy i przymierzamy się, zobaczymy, co z tego będzie. Ajajaj, tutaj będzie najszybciej nam przysychało. Nie siedzi. Piana jest kozak. Na szybie zjeżdża, bo jest niewidzialna wycieraczka, to wiadomo. Dobra. O, zawiniemy. Ok, przygotowany jestem jakby coś. Patrzymy tutaj, jak to wygląda. O, ile to...
No jest dobrze, jest, o, gwiazda, co tam moja piękna, co tam moja piękna, powiedz, czy ja nie jestem śliczna, pokaż pyszczek, powiedz, nosa prawie nie ma, powiedz, tak mają rasowe Pekińczyki, tak, ty też, brudasie mój, ty też. Psy zawsze mi tutaj towarzyszą, jak robię zawsze, sobie myję, zawsze przyjdą, żeby je pogłaskać, tak, piękne dziewczyny, piękne, no przepraszam, sikoreczki. Dobrze, słuchaj, idę po gaziki, idę po... A nie, sprężone powietrze mam, więc idę po gaziki. No kolejna piana, która jak widać robi moim zdaniem robotę. Oczywiście auto nie jest idealne, czyste. Co jest ważne, no tak jak zawsze mówię, zabezpieczenie jakie mamy na aucie. Tutaj słuchaj, ewidentnie widać, tak jak zawsze mówię, że ta strona ma gorzej, czyli lewa od prawej. Widać od razu, że jest więcej brudu, słabsza hydrofobowość niż z prawej strony, od pobocza. Kolejna rzecz, tu siedzi produkt, który testuję. Kładzie się beznadziejnie. Biały lakier wygląda, tak naprawdę to na tym aucie chyba usiadł najgorzej. Ma wszystkie bolączki, jakich nie lubimy, ale za to samo oczyszczanie ten produkt ma rewelacyjne. Jestem w fazie testów, on się na pewno pojawi i firma, o której ja ogólnie na internecie chyba nie słyszałem za wiele, albo w ogóle nawet. Dobra, słuchaj, patrzymy Xa. No jest.
Tak jak widać, film drogowy został. Z tamtej strony jest o niebo lepiej. Przejeżdżam. Zobacz, niewiele. Naprawdę niewiele. Tu już więcej, tu już więcej złapałem. Tu gdzie sucho nie zebrało, najlepiej z mokrym. Pyk. Zobacz. Jak na pianę neutralną i warunki najgorsze, zimowo-jesienne. Idealnie. Lecimy dalej. Tu był X. Tu też widać minimalnie. A zobacz tą stronę od strony pobocza. Tutaj tak naprawdę to <laughs> brzytwa. Hydro na wysokim poziomie. Sprawdzamy X. Widać go? Widać. Pyk. I proszę bardzo. Wiadomo, nie jest to TFR. Ale czy tak naprawdę potrzebujesz TFR-a do mycia bezdotykowego? Nie. Chyba że na myjni, no ja mówię, ale jak myjesz szamponem i gąbką. Tak jak widać, piany neutralne są wystarczająco. To jest kolejna piana. Następna będzie, słuchaj, może Evron. <laughs> Zapomniana firma, tak naprawdę mieli swoje 5 minut, która bardzo ciekawie pachnie. Evron albo może Sonax, nie wiem, jeszcze nie wiem, ale mam tam przygotowane piany, może Gion też, on też zakrawa, bo on nie jest zasadowy, też zakrawa o neutralne pH. Zobaczymy, coś tam wymyślę. Na chwilę obecną dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!
Dziadzia? Dziadzia jest? Dziadzia? Dziadzia jest?